Na czym polega zjawisko ukrytej chmury w firmach?
Zjawisko ukrytej chmury w firmach polega na tym, że usługi IT zakupywane są nie poprzez dział IT, a na zewnątrz firmy, na rynku.
Na czym polega w ogóle problem z takimi usługami, z takimi usługami kupowanymi poza IT? Dział IT nie ma nad tym kontroli?
Tak, są wady i zalety. Do wad należy to, że dział IT nie posiada kontroli nad takimi usługami i zagrożone może być bezpieczeństwo.
A jakie są zalety czegoś takiego?
Szybki dostęp do takich usług, który nie zawsze może być zaoferowany przez dział IT, a z drugiej strony to jest innowacyjność. To jest pomysłowość pracowników, którzy nabywają najlepsze usługi na rynku, przez to ich firmy działają sprawniej i szybciej.
A jak IT powinno reagować na to zjawisko?
IT powinno to zjawisko widzieć jako szansę i zagrożenie. Z jednej strony chmura podniosła bardzo poprzeczkę dla działów IT i dla organizacji, tak więc działy IT powinny podwoić swoje działania i wzmocnić, tak żeby móc sprostać ofercie, która jest dostępna na rynku. Z drugiej strony powinny bacznie zwracać uwagę na to, gdzie te usługi są kupowane i jakie usługi, tak żeby nie narazić firmy na potencjalne straty. Wynika to z naszego badania. 76% respondentów, decydentów IT przyznało, że zdają sobie sprawę z tego, że Covert Clouds jako zjawisko występuje. Reakcja na to może być dwuznaczna, dwutorowa. Z jednej strony mogą starać się, żeby ich dział IT był w stanie dostarczyć te usługi użytkownikom, bądź starać się wpływać na to, żeby usługi, które są zakupowane, nie narażały firmy na problemy z security.
A co Pan sądzi o takim podejściu, żeby wydzielić najważniejsze rzeczy, które są corem dla firmy i te obsługiwać przez IT, a pozostałe wydać w outsourcing z użyciem jakichś narzędzi chmurowych?
Jest to jedna z możliwości, ale każda z firm IT, każda z firm musi i każdy dział IT musi podejmować takie decyzje samodzielnie. Zdecydowanie chmura jako taka jest doskonałym rozwiązaniem i przyszłością dla IT. I czy jest to chmura prywatna, czy jest to chmura publiczna, tudzież użycie chmury hybrydowej, to już należy do wyboru działów IT.
Poprosiłbym jeszcze o wyjaśnienie naszym czytelnikom roli chmury hybrydowej w firmie. Jak to się może wpisywać w strategię firmy?
Chmura hybrydowa jest to połączenie między chmurą prywatną i chmurą publiczną. Chmura hybrydowa jest to możliwość też przesuwania pewnych workloadów między chmurą prywatną, która ma swoje ograniczenia wewnątrz firmy, i korzystanie z zasobów zewnętrznych chmury. Jest to po prostu możliwość używania i działania tych samych aplikacji zarówno w jednej, jak i w drugiej chmurze.